Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, proszę sobie przejrzeć te wpisy pod wczorajszym nagraniem ostatnim, w którym mówiliśmy sobie o tym, że protestantyzm jest kompletnie wyzuty z poczucia tajem- tego, że Bóg jest tajemnicą, tak? Że Bóg jest nieogarniony, jest kompletnie wyzuty albo niemalże do zera wyzuty z tego, że Boże dzieła są e, tak do końca niepojęte. E, no, protestantyzm, tutaj odnosiliśmy się do wykładu e, profesora Jodkowskiego, przytaczanego na kanale pastora Chojeckiego, w którym e, naukowo próbuje zaprzeczyć rzymskokatolickiemu dogmatowi o transsubstancjacji, tak? I się tam powołuje na Platona, na takiego, siakiego naukowca, e, mędrca, prawda, i na te ich teorie, e, prawda, które w dziewiętnastym wieku, jak on sam mówi, okazały się niewłaściwe i właśnie na tych teoriach, które okazały się niewłaściwe, zbudowana jest nauka o transsubstancjacji i takie tam e, pitu-pitu, prawda? Ale nie da się, sam Chrystus mówi, ciało na nic się nie przyda. A właśnie te, takie podejście, jakie prezentuje profesor Jodkowski, a które reklamuje pastor Chojecki, e, prawda, no, jest właśnie takim cielesnym, czyli na nic niezdatnym rozumowaniem, które nie doprowadzi człowieka do zrozumienia tajemnicy Eucharystii. Nie doprowadzi. I każde rozumowanie ludzkie właśnie bez wiary doprowadzi do zanegowania rzymskokatolickiej nauki. Dlaczego? Bo rzymskokatolicka nauka pochodzi od Boga i dzięki Bogu, Duchowi Świętemu, może zostać zrozumiana. Natomiast jeżeli podchodzi się do Słowa Bożego po ludzku, tak jak to robi protestantyzm, to się musi skończyć y, ostat- po prostu kolizją, taką czołową koli- kolizją y, z prawdą biblijną, z prawdą rzymskokatolicką, bo to jest y, tożsame. Prawda katolicka, rzymskokatolicka, tak i prawda biblijna, prawda biblijna, prawda rzymskokatolicka, to jest tożsame, prawda? Więc idąc na frontowe zderzenie z rzymskokatolicką doktryną, To jest po prostu posuwanie samochodzikiem Flintstonów, tak, czyli to są te protestanckie teoryjki, tak, czyli Flintstonowie w tym swoim Lincolnie, tak, na czołówkę z rzymskokatolickim walcem, prawda, i no wiadomo, jak taka czołówka się skończy, tak, samochodzik Flintstonów i prawdziwy walec. No i, ta, i, i tak, tak jest od pięciu wieków, prawda? I oni dalej na tych Flintst- samochodzikach Flintstonów walą pod rzymskokatolicki walec i dlatego zostaje po nich tylko to, co zostaje, czyli po prostu czarna plama na asfalcie albo czerwona, w zależności od tego, do kogo ich tam porównamy. No <laughs> jeżeli ich porównamy do worka asfaltu, no to zostanie tylko plama na asfalcie. Prawda? Jeżeli do pomidora, to ketchup. No, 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 nie ma innego wyjścia, prawda? Musi być ten element duchowy. Święty Piotr w drugim liście, w pierwszym rozdziale pisze, że Słowo Boże nie jest do prywatnego wyjaśnienia, tak? Ale zostało spisane przez ludzi natchnionych Duchem Świętym, prawda? I w tym samym duchu, w którym zostało napisane, to, to, to już jest logiczna konsekwencja tego, w tym duchu, w którym zostało napisane, powinno być interpretowane, czyli w duchu prawdy. Zobaczmy, moi drodzy, jak tutaj e, święty Piotr, e, pisząc o tym, to może sobie to przeczytajmy, e, jak to współgra, jeżeli chodzi o przesłanie, o treść, ze słowami Chrystusa. No, wszystko, co jest w listach apostolskich, musi współgrać i współgra, prawda, ze słowami Chrystusa, no, z Ewangelią, no bo przecież apostołowie nie płodzili, nie reformowali Chrystusowej Ewangelii, tak jak to robią protestanci. Nieustannie reformują i tak już pewnie zreformowane dwie. Jak była jakaś pierwotna nauka, załóżmy w szesnastym wieku, w siedemnastym wieku ją zreformowali i ta pierwotna nauka, załóżmy jakiegoś tam Wesleya, przez pięćset lat to już ją pewnie zreformowali ze cztery razy, bo była pewnie Wesleyowska reformowana, później ta Wesleyowska reformowana była jeszcze przereformowana, prawda, także dzisiejszy Wesley pewnie nie ma, dzisiejsze teorie Wesleya z tym, co on tam napisał, pewnie nie mają nie, nic za wiele wspólnego, e, prawda? I, i wcale bym się <laughs> nie zdziwił, jakby e, w ogóle Wesley jakby się dzisiaj obudził i popatrzył, co tam jego wyznawcy gadają, to bym mówił: ludzie kochani, zamieniliście się z kimś na, na rozum, nie? Bo to nie ja. Ale taki jest protestantyzm. Dobrze, idziemy do drugiego listu świętego Piotra, w którym pisze tak. To przede wszystkim miejcie na uwadze, że żadne proroctwo Pisma nie jest do prywatnego wyjaśnienia. Tu jest protestantyzm. Tak słyszeliśmy. Bierz, czytaj sam, szukaj i tak dalej. Nie z woli bowiem ludzkiej zostało kiedyś przyniesione proroctwo, ale kierowani Duchem Świętym mówili od Boga święci ludzie. I tutaj, moi drodzy, jest prosty wniosek, że skoro Słowo Boże nie jest do prywatnego wyjaśniania, a nie jest, trzeci rozdział pisze, tak? Są w nich trudne do zrozumienia pewne sprawy, które ludzie niedouczeni i mało utwierdzeni opacznie tłumaczą, tak samo jak i inne pisma na własną swą zgubę. Nie? No i tutaj negacja Eucharystii jest ku zgubie, bo pozbawia życia człowieka wiecznego. Negacja spowiedzi świętej, posługi jednania, e, prawda, też no, jest ku zgubie, dlatego, bo pozostawia człowieka w grzechach niepojednanym, tak? Negacja konieczności chrztu <laughs> świętego w ogóle e, człowieka pozostawia poza nawiasem e, prawdziwie nowonarodzonych, tak? Bo to jest chrzest, nowonarodzenie z wody i z ducha, tak? Czyli chrzest w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Nie, nie jest konieczny, to znak i tak dalej. Czyli po prostu e, negowanie e, prawd biblijnych e, skutkuje tym, że fałszywie ustawiamy się względem Boga, tak? No, szczytem tego fałszu to jest to, że ja już jestem nieutracalnie zbawiony, wszystkie grzechy mam odpuszczone, a jak zgrzeszę, to to nie zmienia mojej pozycji przed Bogiem. Przecież to słuchaliśmy niedawno z ust pastora Celikasa, czyli taka pyszna pycha, nadęta, nad, nadymana, bufonowata pycha. Ja już jestem, zgrzeszę, upadnę, ale Bóg mnie dalej uważa, że jestem święty i sprawiedliwy i, i nie zmienia to mojej pozycji przed Bogiem. Czyli to jest to, ten szczyt fałszu, prawda, bufonowatość, taka nadętość. Ale do czego zmierzam? Że Słowo Boże powinno być wyjaśniane w tym samym duchu. I teraz zobaczmy, moi drodzy, jeżeli zostawimy sobie to, o czym pisze tutaj święty Piotr z czternastym rozdziałem Ewangelii świętego Jana, tak, czternasty bodajże, w którym Chrystus składa apostołom obietnicę Iż otrzymają ducha, ducha prawdy, który doprowadzi ich do całej prawdy. Prawda? Czyli apostołowie, zobaczmy, wbrew protestantkom, naszym kochanym pastorom i całym reformatorom Wesleyom, Zwinglim, Kalwinom i Lutrom i całej plejadzie innych, późniejszych deformatorów, prawda, jak Arminiusz chociażby, nie? Właśnie. Oni tłumaczyli po swojemu, prywatnie. Oni się nie zgadzali między sobą. Poczytajcie sobie pierwotne założenia Kalwina, Lutra. Oni nie zgadzali się od samego początku, na, przy początku pierwotnie. Nie zgadzali się. Każdy z nich miał jakieś swoje tam y, fikumiku. Każdy z nich założył jakąś denominację. Prawda? Tutaj mówię o tych pierwotnych takich reformatorach, nie mówię o garażowcach dzisiejszych, co tam mają, o garażach, co mają po piętnaście czy dwadzieścia lat, tylko odnoszę się do tych pierwotnych reformatorów szesnasto-siedemnastowiecznych, ci, którzy nakręcali tą całą reformację i od których wychodziły denominacje, tak? Którzy mieli swoich wyznawców, prawda? No i tak się tworzyły denominacje i tam są różnice, tam są jakieś twory, które stwarzali właśnie założyciele denominacji. Natomiast apostołowie, mimo to, iż było ich dwunastu, zobaczmy, tutaj mamy tych na, najznakomitszych, najprzedniejszych, tak, do których najczęściej protestantyzm się odwołuje, jak Luther, Calvin, Wesley, Zwingli, prawda, Arminiusz, prawda, no to są tacy, powiedzmy sobie, najprzedniejsi, każdy z nich, no to mamy ile ich? Luther, Calvin, Wesley, Zwingli, Arminiusz, mamy pięciu i każdy jest założycielem denominacji. Apostołów było dwunastu, a żaden nie założył innego, innej jakiejś denominacji, tylko budowali jeden Kościół Chrystusa. Dlaczego? Bo różnica między reformatorami a apostołami jest taka, że apostołowie mieli ducha prawdy i w jednym duchu głosili jedną Ewangelię Chrystusa, mimo to, iż się rozeszli po całym świecie, prawda, od Indii po Hiszpanię, tak?
Taki obszar potężny. On dzisiaj jest to sporo świata do pokonania, jakby tak chcieć, nawet samolotem oblecieć z Indii do, do Madrytu, nie? A w dwa tysiące lat temu na jakichś tam statkach, wielbłądach, na piechtę, na koniach, przecież święty Tomasz dotarł do Indii, tak? Święty Tomasz Apostoł, a święty Jakub do, do Hiszpanii. To jest, na tamte czasy to jest potężny obszar świata, nie? No bo dzisiaj to samolotem się w parę godzin obleci, ale na tamte czasy i każdy głosił jedną Ewangelię, bo mieli ducha prawdy, który prowadził ich, prawda? I to jest ten sam duch, pod natchnieniem którego zostało spisane Słowo Boże. Ten sam duch wyjaśniał im to słowo, pod natchnieniem którego zostało spisane. Natomiast protestantki, właśnie ci sali reformatorzy, odsłuchaj, deformatorzy, poza, poszli w swoich kierunkach, po swojemu. Po swojemu. I moi drodzy, jeżeli nie ma się tego ducha, który otwiera człowieka na, <clears throat> na to, że Boże działanie jest wyższe niż ludzka zdolność poznawcza, czyli pozostaje tajemnicą, no to kończy się tak, jak się kończy. Wszyscy, cały protestantyzm, już niezależnie od jakiej denominacji, neguje e, po prostu e, właśnie te tajemnice Boże. Albo je tak spłyca, do, że to po prostu z tego nic nie zostaje. Tak? Wyrzucą, rozbiją jajko i zamiast wyrzucić skorupkę, zjeść jajko, to wyrzucają żółtko z białkiem, a się podniecają rozbitą skorupką. No, coś z tego jajka mają, tylko że to coś jest, no, tam skorupki jakąś tam pożyteczność mają, nie? Tam słyszałem, że tam można je gnieść, coś tam z nimi <laughs> robić, prawda? Ale przecież istota jajka to jest po to, żeby je rozbić, ugotować, zjeść albo sobie zrobić dobrą jajecznicę, a nie tam jakieś yy, ewentualnie wydmuszki, yy, a nie jakieś tam nie wiadomo co. Yy, więc, moi drodzy, Dopóki pozostaniecie w swoim ludzkim rozumowaniu i po, będziecie pokazywać taki prymitywny poziom, jaki pokazujecie pod ostatnim nagraniem, nie zrozumiecie prawdy. Atakujecie Kościół, czytałem tam jakieś wpisy się pokazują, e, synod trupi, oj, poważnie. Pastor Chojecki teraz znów coś nakręci, odcinek, e, którędy do nieba, bo jakiś profesor powiedział, że Kościół jest obrzydliwy. Poważnie. Zobaczmy, moi drodzy, nie, ta cielesność aż wylewa się u protestantów yy, nawet oczodołami, nosem, uszami, wszystkim, każdym otworem. Bo zobaczmy, yy, zatrzymuję się, ile to pastor Chojecki tam, po, po, wejdźcie sobie na jego tam, yy, te idźcie pod, idź pod prąd, nie, no to tam i o Rydzyku, i o Dziwiszu, i o takim, i o siakim księdzu. Teraz, że Kościół jest obrzydliwy, wyciąga wypowiedzi jakichś tam e, komentatorów i, i uprawia orgię w tym swoim studio, jaki to Kościół jest obrzydliwy i tak dalej. Ale moi drodzy, o czym to świadczy? O totalnej cielesności, bo to jest właśnie takie zatrzymanie się na tej cielesnej płaszczyźnie Kościoła, żeby, i to zobaczmy, jeszcze ograniczonej, bo tak jak w Kościele jest, yy, yy, prawda, jak to tam mówił pastor Chojecki w jednym tam nagraniu, yy, powołując się na jakiegoś tam innego komentatora, yy, miejscem dla yy, mafii, yy, prawda, albo dla jakichś tych yy, nieskromnych księży, prawda, seminarzystów i, i, i tak dalej, ale z drugiej strony już nie powiedzą o setkach tysięcy żłobków, szpitali i instytucji publicznych, charytatywnych, które Kościół prowadzi, i o setkach tysięcy katolików, księży, sióstr zakonnych, braci zakonnych, świeckich, którzy pracują tam na rzecz najuboższych. O tym nie powiedzą. Nie, nie, nie powiedzą o księżach, którzy tyrają w, na misjach, o poświęceniu księży. Nie, tego nie powiedzą. Trzeba powiedzieć, że tam jest pedofil, że tam biskup jako ukrył jakiegoś tam, przeniósł z parafii na parafię jakiegoś pedofila, a ten biskup pewnie sam se tam jeszcze pod sutanną to i owo tarmusi i o, to trzeba powiedzieć, nie? A to świadczy o takim prymitywnym prymitywizmie.
O takiej cielesnej cielesności, o takim najniższym po prostu instynkcie, który można powiedzieć, no dobra, o najniższym instynkcie, który pokazuje tylko zło, a nie jest i taki człowiek, który patrząc na Kościół widzi tylko zło i się onanizuje w przenośni, że jakiś komentator powiedział, że Kościół jest obrzydliwy, że to, moi drodzy, a czy taki człowiek będzie zdolny dostrzec świętość Kościoła i doskonałość Kościoła? No właśnie. Kościół Chrystusowy jest święty, nieskazitelny i boski. Był, jest teraz, dzisiaj jest nieskazitelny i święty i niepokalany. I będzie takim aż do skończenia świata. O, księża tacy, tu taki, tam siaki, tam owaki, a ty, a ja gadam o niepokalanym Kościele? Tak. No i co? I teraz protestantek będzie miał rozkminkę, jak to połączyć, a człowiek, który wierzy i, i zna prawdę, to to zrozumie o tak. Bo świętość Kościoła, w, w istotą świętości Kościoła jest Chrystus jako głowa Kościoła, Jego święta, niezmienna Ewangelia, depozyt wiary i łaska. I tutaj Kościół jest święty, nawet jeżeli członkowie Kościoła, ludzie Kościoła w większy lub mniejszy, w większym lub mniejszym stopniu odstają od tej świętości. Niektórzy nawet stoją w kontrze do tej świętości i w kontrze do prawdy. To wcale nie świadczy o tym, że Kościół w swojej najgłębszej istocie jest święty i nieskalany, bo prawda jest święta i nieskalana. Dlaczego? Bo nieskalany jest Chrystus i święty jest Chrystus. Nieskalana jest głowa Kościoła i święta, bo głową Kościoła jest Chrystus. Nieskalana jest łaska Chrystusa i Jego działanie w Kościele. Ono nie podlega zmianie, nie podlega skażeniu, nie podlega grzechowi. Ksiądz może być najgorszym pedofilem. Jego Eucharystia jest tak samo święta, jak to, co Chrystus dokonał w Wieczerniku i na Golgocie. To jest to samo.
Bo świętość Chrystusa nie zależy od świętości kapłana. Działanie Chrystusa nie zależy od świętości tego, przez którego działa. No właśnie. Jeżeli Chrystus dał swoją władzę, łaskę komuś, to nie nie odebrał. Judasz też chodził, głosił Ewangelię, uzdrawiał, miał władzę wyrzucania złych duchów, tak samo jak cała reszta apostołów i uczniów. I co? Jeżeli Judasz uzdrowił kogoś, to co to było diabelskie działanie? Jeżeli Judasz wyrzucił go z kogoś złego ducha, to co to było diabelskie działanie? Nie, to było działanie Boga w nim, mimo to, że nie wierzył. Tak? Piotr, który się go, Piotr, który uzdrawiał i się go wyparł, to co diabelskie działanie robił? Nie. Dobrze, moi drodzy, nie chcę przedłużać, chcę tylko wskazać na to, że protestantki są cielesne, nie mający ducha prawdy, nie mający poznania prawdy, poznania Boga i nie mający poznania o Kościele. I to wszystko, co gadają, takie ataki, synod trupi, ataki, a siakie. A co was obchodzi synod trupi? Synod trupi jest argumentem przeciwko protestantyzmowi, bo pokazuje, że papież ekskomunikował poprzednika, tak? Czyli na co wskazuje? Na sukcesję apostolską, którą wy negujecie. Nie ma sukcesji apostolskiej. O, ale papież Stefan ekskomunikował Formozusa, nie? A co, a kim był Stefan, a kim był Formozus? Formozus był papieżem, a zaraz po nim był Stefan, tak? Czyli jest co? Sukcesja apostolska. Jeden odchodzi, przychodzi drugi, tak? No ale nie ma sukcesji apostolskiej. To jeżeli nie ma sukcesji apostolskiej, to na podstawie, to dlaczego powołujecie się na, sobu, na synod trupi, który pokazuje, że jest sukcesja apostolska? No ale taki to już jest protestantyzm. Nie ma królów Polski. No, był Włoś, yy, Władysław Łokietek królem, później jego syn Kazimierz Wielki, prawda? No ale to, że Kazimierz Wielki był królem po Władysławie Łokietku, to nie wcale nie znaczy, że w Polsce było tysiącletnia historia królestwa. No nie. No ale Kazimierz Wielki był po Władysławie Łokietku. No tak, no był, był. No to by, by obaj byli królami Polski. No tak. Czyli było królestwo w Polsce? No nie, nie było. No. Ten papież, ten papież. Czyli jest sukcesja apostolska, jest papiestwo? Nie ma. A synod trupi kogo się tyczy? Dwóch papieży? Tak. Czyli jest papiestwo? Nie. Bądź protestantem. Pozdrawiam.